Ekstraklasa Podcast is back, można by rzec, po dłuższej przerwie witam serdecznie na swoim podcaście i na początek kilka ogłoszeń. Po pierwsze, będą to dużo krótsze formy, dlatego iż uważam, że po statystykach YouTube'owych było widać, że te długie nie są zbyt chętnie oglądane, więc zrobimy sobie test na krótszych formach. Po drugie, będą to podsumowania kolejek, a nie zapowiedzi, bo myślę, że to jest ciekawsze i po fakcie jest każdy mądrzejszy, jak to się mówi. Po trzecie, eksperci oczywiście będą gościć na tym kanale i będą to dłuższe formy, choć będzie to rzadsze. A więc zaczynamy już od pierwszego meczu, gdzie Stal Mielec podejmowała Pogoń Szczecin. Dwa gole zdobył m.in. Said Hamulić. Said Hamulić, który wzbudza zainteresowanie trzech czołowych polskich klubów. Można się domyślać, że chodzi o Raków Częstochowa, który został wymieniony. Myślę, że też takim Hamuliciem byłby zainteresowany Lech Poznań i na przykład Pogoń Szczecin, która ostatnio też reprezentowała Polskę w europejskich pucharach. W ogóle historia Saida Hamulicia jest o tyle ciekawa, że to jest chłopak z Ligi Litewskiej. Stal Mielec gdzieś tam go wypożyczyła, wpisała opcję pierwokupu, która na warunki Stali Mielec byłaby wręcz rekordowa, ale jeżeli sobie spojrzymy tutaj na to, to myślę, że Stal Mielec, bijąc swój rekord transferowy, i tak zrobi bardzo dobry interes, bo sprzeda go, wydaje się, za wielokrotność tego, co wyda, bo myślę, że Raków na przykład, chcąc pobudzić wewnętrzny rynek transferowy, nie będzie, że tak powiem, skąpił pieniądze i myślę, że Hamulić po tym sezonie zrobi krok do przodu. No, waleczna Stal Mielec, którą prowadzi pan trener Adam Majewski, zajmuje na szóste miejsce w PKO Bank Polski Ekstraklasie i naprawdę czapki z głów dla tego trenera, dlatego że znów, kiedy został mu wymieniony cały skład, on potrafi to poukładać i naprawdę, no, myślę, że w przyszłym sezonie już będzie pracował w dużo lepszym klubie niż Stal, bo naprawdę zasługuje na szansę w dużo lepszym miejscu. A jeżeli chodzi o Pogoń Szczecin, no to 5 ostatnich meczów, jak na drużynę, która pretenduje do Mistrzostwa Polski, nie jest najlepsza, dlatego że na 5 ostatnich meczów mamy 2 wygrane, 2 remisy i porażkę, więc myślę, że akurat tutaj klub mógłby mieć ciut większą regularność, choć oczywiście posiadanie 21 punktów na koncie jeszcze oczywiście niczego nie przekreśla, gdyż jesteśmy na takim etapie sezonu, że jeszcze wiele tutaj może się wydarzyć. W następnym meczu, który odbył się na Stadionie Miejskim w Białymstoku, Jagiellonia Białystok podejmowała Wisłę Płock. Ten pojedynek był awizowany jako pojedynek dwóch najlepszych duetów ligowych, czyli po stronie Jagiellonii był to Jesus Imaz i Marc Gual. Po stronie Wisły Płock był to Rafał Wolski wracający po zawieszeniu za czerwoną kartkę i Davo. No i pierwsza połowa była pod dyktando Wisły Płock i zakończyła się prowadzeniem Wisły 1-0 po golu wspomnianego przed sekundą Davo, który ładnie strzelony, co prawda po lekkim rykoszecie, ale trzeba oddać strzelcowi, że uderzenie dość soczyste i Zlatan Alomerović nie miał zbyt dużych szans. Później w drugiej połowie to Jagiellonia przyjęła dominację nad tym meczem, co potwierdziła jednym golem zdobytym przez Jesusa Imaza. Jesusa Imaza, któremu już brakuje tylko 4 goli do pobicia rekordu Tomasza Frankowskiego i stania się najlepszym strzelcem wszechczasów, jeżeli chodzi o bramki dla Jagiellonii oczywiście w Ekstraklasie. No i mecz statystycznie, co ciekawe, na korzyść Wisły Płock, dlatego że Wisła Płock miała dość dużo większe posiadanie piłki. Z tego, co dobrze pamiętam, to było tam chyba 60-40, ale zaraz tutaj się w tych statystykach upewnię. Tak, to było 35-65, więc tu widać, jaką dominację miała Wisła Płock, ale już na przykład w strzałach celnych mieliśmy remis 3-3, dlatego uważam, że ten mecz był bardzo wyrównany. Jagiellonia śrubuje już taką serię 8 meczów bez porażki, więc myślę, że i w Białymstoku, i w Płocku może, jak to się mówi, nie ma zabitych, ale jest dwóch rannych i myślę, że koniec końców obie drużyny mogą być z tego wyniku zadowolone. W kolejnym meczu, który był rozgrywany w PKO Bank Polski Ekstraklasie, Śląsk Wrocław podejmował Górnik Zabrze. Oba zespoły w małym kryzysie. No już mówiło się, że i kibice zwłaszcza się domagali, że tak powiem, głowy Iwana Dżurdżewicza, gdzie była obawa, że sobie po prostu nie radzi z tym zespołem. Po drugiej stronie był Górnik Zabrze trenera Bartosza Gaula, który też nie ma najlepszego wejścia. On mówi cały czas o dominacji, intensywności, jednak to nie przekłada się na to, co mamy na boisku. No i na pewno co warte jest uwagi w tym meczu, to na pewno bardzo dobra gra Łukasza Bejgera. Łukasza Bejgera, który gdzieś tam był odstawiany przez niektórych trenerów Śląska, na przykład pod koniec kadencji Jacka Magiery czy Piotra Tworka. Teraz Iwan Dżurdżewicz odkurza byłego obrońcę rezerw Manchester United, który swoją drogą zimą miał propozycję choćby z Lecha Poznań czy z Jagiellonii Białystok, oczywiście zimą poprzedniego sezonu, no a teraz okazuje się, że jednak gdzieś tam Iwan Dżurdżewicz go odkurzył i będzie miał z niego bardzo duży pożytek Śląsk znowu. No a jeżeli chodzi o Górnika Zabrze, to na pewno może kibiców martwić forma Łukasza Podolskiego, mistrza świata z 2014 roku z Brazylii, który ostatni sezon miał naprawdę dobry, a w tym sezonie właściwie go nie widać i wygląda troszeczkę to tak, jakby ta jego gwiazda troszeczkę przygasała i myślę, że tutaj Górnik też sprzedał kilku znaczących zawodników i myślę, że po pierwsze Bartosz Gaul znów będzie potrzebował czasu, by to wszystko, tak że tak powiem, do kupy posklejać i dobrze by było dla Górnika, żeby też Podolski wrócił na właściwe tory, bo tutaj no można powiedzieć, że Zabrzanom strefa spadkowa zagląda w oczy, bo są na 14. miejscu w lidze z 13 punktami nad bezpieczną strefą, czyli nad Piastem Gliwice są dosłownie 2 punkciki przewagi, więc to już nie jest bezpieczna, że tak powiem, przewaga i myślę, że tutaj no, Górnik, jeżeli w tych kolejkach do końca sezonu nie zostanie, że tak powiem, wstrząśnięty, no to może być problem w tej rundzie i ogólnie w tym sezonie, a spadek dla tego klubu jak Górnik byłby katastrofalny w skutkach, zwłaszcza jeżeli chodzi o finanse, bo pensje w Górniku są naprawdę no, jedne z największych według ostatniego raportu Deloitte i płaci się tam ponad 100% budżetu, więc tam nie jest do końca zdrowo z tymi pensjami. Zobaczymy, jak to się potoczy. A jeżeli wracając jeszcze do Śląska Wrocław, na pewno na uwagę zasługuje też gol Erika Esposito, choć prawdę mówiąc po tym fiasku transferu do Chin już nie jest to ten sam skuteczny Hiszpan i myślę, że Śląsk po sezonie po prostu będzie chciał się z nim pożegnać, być może sprzedać za jeszcze dobre pieniądze i rozejrzeć się za potencjalnym następcą. W kolejnym meczu rozgrywanym Legia Warszawa podejmowała Wartę Poznań. Legia Warszawa cały czas w przebudowie, ale w tej przebudowie w porównaniu z ostatnim sezonem radzi sobie całkiem nieźle, choć prawdę mówiąc już ciężko by było sobie radzić gorzej niż zdarzało się to warszawianom i na pewno co zasługuje tutaj na uwagę, to proszę zobaczyć, jaka Legia Warszawa pod wodzą Kosty Runjaicia zrobiła się pragmatyczna. Po prostu jedna bramka i cofanie i myślę, że po prostu dzieje się to, co Runjaić robił w Pogoni Szczecin. Teraz Pogoń jest pod wodzą Jensa Gustafssona, jest ciut bardziej żywiołowa, ale chętnie się ogląda. Po prostu Legia po prostu ma cel. Wciskamy jedną bramkę i trzymamy ten wynik. No i jakbyśmy tej taktyki nie oceniali, czy nam się podoba, czy nie. Fakty są takie, że Legia Warszawa jest na drugim miejscu w tabeli z dosłownie 2 punktami straty do Rakowa Częstochowa i myślę, że w tym sezonie przy jeszcze kilku zimowych korektach zrobionych przez dyrektora sportowego Jacka Zielińskiego może naprawdę realnie włączyć się do walki o Mistrzostwo Polski. Przechodzimy do kolejnego spotkania, gdzie Cracovia podejmowała Lechię Gdańsk. Cracovia, która chciała wygrać znów na własnym stadionie, podejmowała Lechię, która by przed tą kolejką była na ostatnim miejscu i jak ryba tlenu potrzebowała punktów. No i się udało. Wygrali 1-0 po golu Flavio Paixão, no niezastąpionego już byłego kapitana, choć z tą opaską kapitańską też różne są historie i widać, że Flavio, który po sezonie zakończy karierę, po prostu ciągnie ten wózek, mimo tych wszystkich słów krytyki, które gdzieś tam bez przerwy na niego spadają, on to dalej robi, ale tutaj już nie będę tyle mówił, co o samym meczu, co o bardzo ciekawej informacji, która się pojawiła w środowisku kibiców Lechii Gdańsk, gdyż się okazuje, że dyrektorem sportowym klubu z Gdańska może zostać niejaki Stanisław Czarnecki. Jest to szef, powiedzmy to, przetłumaczmy to tak na język polski, młodzieżowego scoutingu Bayeru Leverkusen. Jest to bardzo, mi się wydaje, ciekawa i kompetentna osoba. On chociażby wyszkolił takich piłkarzy jak Kai Havertz, co to już naprawdę wiele mówi o tym człowieku i wieść miejska niesie, że on już niebawem będzie przygotowywał zimowe okienko transferowe Lechii i naprawdę jestem bardzo ciekawy, w jakim kierunku to pójdzie. Czy będzie to kierunek sprowadzania piłkarzy z różnych kierunków i wygrzebywania właśnie takich młodych, ciekawych piłkarzy, czy znów Lechia wróci do takiego swojego początku, gdzie po prostu brała piłkarzy, że tak powiem, no, z różnych świata stron, głównie z Niemiec, choć też trafili się tacy piłkarze jak Antonio Čolak, który robi fajną karierę. Wcześniej był w Malmö, teraz w Glasgow Rangers, więc no jemu się akurat udało, choć powiedzmy sobie szczerze, że reszty tego zaciągu, jaki w tych pierwszych sezonach pojawiał się w Gdańsku, no niewiele osób pamięta tak naprawdę, kto tam grał. No więc jeżeli chodzi o sprawę dyrektora sportowego, ja na pewno z ciekawością będę się sprawie przyglądał i zobaczymy, czy faktycznie pan Czarniecki podpisze umowę z Lechią. Przechodzimy do następnego spotkania, gdzie Zagłębie Lubin podejmowało Koronę Kielce. No i powiedzmy sobie szczerze, nad tym meczem nie ma co się za bardzo rozwodzić. Bramki padały w ostatnich fragmentach obu połów. Pierwszą dla Zagłębia Lubin zdobył Adamski, młody napastnik. Gdzieś tam kibice miedziowych cały czas się domagali, by dać mu tę szansę i Piotr Stokowiec od początku sezonu mu tę szansę daje i całkiem nieźle się ten chłopak odpłaca, zaś po drugiej stronie bramkę zdobył Miłosz Trojaki. Tak, no sytuacja Korony no może w lidze nie jest za ciekawa. Kibice gorąco domagają się zwolnienia trenera Leszka Ojrzyńskiego, choć mi się wydaje, że on naprawdę robi bardzo dobrą robotę. Po pierwsze przyszedł, awansował z tą drużyną do Ekstraklasy, co wcale takie pewne nie było. Teraz w tej Ekstraklasie są dwie, trzy drużyny, które grają zdecydowanie gorzej od Korony. Może Korona nie gra jakiegoś porywającego futbolu, choć bądźmy szczerzy, drużyny Leszka Ojrzyńskiego nigdy porywającego futbolu nie grały. Ten futbol opierał się gdzieś tam na sile, ślizgach, tak na takim jeżdżeniu na tyłkach, na motywacji i to gdzieś tam cały czas działa. Może to już nie są metody nowoczesnego futbolu, choć myślę, że są na tyle dobre, by ta drużyna po prostu była w stanie gdzieś tam utrzymywać się na ekstraklasowej powierzchni. Przechodzimy do następnego meczu, gdzie nasz pucharowicz Lech Poznań podejmował siebie Radomiaka Radom i ten mecz też, powiedzmy sobie szczerze, nie był zbyt ciekawy. Jedyną bramkę zdobył Citaiszwili. Tutaj też Mariusz Lewandowski narzekał, że Lechici nie wybili piłki, kiedy na boisku leżał Daniel Pik. I tutaj mamy tak naprawdę dwie postawy, gdzie Jagiellonia oddała gola w geście fair play po wybiciu, a tutaj Lechici nawet tej piłki nie wybili, więc no dwie różne postawy, choć wiadomo, no to jest też gra, więc też nie można męska gra, że tak powiem, i też nie można, że tak powiem, wszystkim nakazywać tej samej postawy. Przechodzimy już do wczorajszych meczów, które miały miejsce w PKO Bank Polskiej Ekstraklasie i można by rzec, że Miedź Legnica pogrąża się naprawdę w kryzysie. No tutaj oczywiście trzeba odnotować, że Raków Częstochowa wygrał mecz z Miedzią 1-0 po golu Iviego Lopeza. Tutaj też Angelo Hernandez nie wykorzystał rzutu karnego. Znów z tą fenomenalną umiejętnością bronienia jedenastek wykazał się Vladan Kovačević. I tutaj podam ciekawostkę, iż w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, to według Tomasza Włodarczyka Wojciech Łobodziński prawdopodobnie zostanie zwolniony z funkcji trenera Miedzi Legnica. No tutaj tą drużyną trzeba wstrząsnąć. 5 punktów po 12 kolejkach dla Miedzi 11 to jest naprawdę bardzo słaby wynik i trzeba naprawdę tą drużyną potrząsnąć, choć jak już nieraz mówiłem w innych miejscach, gdzie mam przyjemność występować, wydaje się, że w Miedzi po prostu wajcha między Polakami a obcokrajowcami po prostu poszła w bardzo złą stronę i prym w szatni wiodą obcokrajowcy, gdzie są jakieś takie dziwne kłótnie, nieporozumienia, a jeżeli chodzi o kandydatów na trenerów, to jest dwóch najpoważniejszych. Jednym z nich jest Dariusz Banasik, drugim Ireneusz Mamrot, dla którego dla jednego był to by powrót po bezrobociu od czasu zwolnienia z Radomiaka Radom, dla drugiego trenera byłby to powrót do pracy po nieudanej kadencji w Jagiellonii Białystok. I w ostatnim meczu tej kolejki Piast Gliwice przegrał u siebie z Widzewem Łódź 1-2. No i sytuacja Piasta też nie jest wesoła, bo w ostatnich 5 meczach nie zanotowali żadnego zwycięstwa, 2 remisy, 3 porażki. No i tak jak zawsze czekało się na zimę, że ta maszyna Waldemara Fornalika odpali, tak teraz przynajmniej niewiele na to wskazuje. Wydaje mi się, że po prostu ten klub popadł w jakąś totalną stagnację. Ci sami piłkarze, ten sam trener, może po prostu pewna formuła w tym klubie zaczyna się wyczerpywać i może po prostu musi ktoś wejść tam po prostu ze świeżym okiem, innym spojrzeniem i po prostu wpuścić do tej szatni troszeczkę świeżego powietrza, choć myślę, że akurat w przypadku Gliwic ta decyzja będzie podejmowana być może według mnie w przerwie mundialowej. Myślę, że teraz w tym aspekcie. W Gliwicach nic się nie wydarza. Jeżeli chodzi o Widzew Łódź, to Widzew można by oceniać jako mała rewelacja sezonu. Pamiętajmy, że są beniaminkiem, jakiegoś tam zatrząsu transferowego nie było. Są na 5. miejscu z 20 punktami na koncie, tylko 6 punktów straty do lidera i jeżeli my w tej długiej przerwie mundialowej nic się nie zepsuje, ja cały czas podkreślam tą przerwę mundialową, dlatego że tą przerwę zaczynamy 12 listopada, wrócimy dopiero 28 stycznia, więc to będzie też wielkie wyzwanie dla trenerów, pionów sportowych i tak dalej, i tak dalej. Jak to wszystko zaplanować, więc tutaj jeżeli chodzi o to, to możemy mieć w tabeli naprawdę jeszcze niejedno przemieszanie i po prostu bardzo istotne będzie to, jak trenerzy ekstraklasowi wykorzystają tą przerwę w dłuższej perspektywie. To już wszystko w tym odcinku magazynu Ekstraklasa Podcast. Zapraszam na następne. Jeśli się podobało, proszę o łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już po kolejce numer 13. Do zobaczenia.